Wyjeżdżając na wakacje za granicę, nigdy nie przypuszczamy, że może nas tam spotkać coś niemiłego. Ale prawda jest taka, że każdego z nas może dopaść pech. O Jezu. Kiedyś podczas wycieczki na Kos złapałem zapalenie ucha. Dwie wizyty lekarza, zakup leków, transport. Wyszło kilkaset euro. W Turcji zachciało mi się jeździć kładem. Efekt? Rozbity łuk brwiowy i wizyta w tamtejszym szpitalu. W Tunezji było jeszcze weselej. Skończyła mi się kasa. Miałem przy sobie trzy karty płatnicze. Jednej skończył się termin ważności 2 dni wcześniej, druga była bez pieniędzy, a do trzeciej nie pamiętałem pinu. O mało nie skończyło się rozwodem. Te wszystkie przypadki nauczyły mnie jednego. Przezorny zawsze ubezpieczony. Zawsze, a zwłaszcza na wakacjach. Zasada jest prosta. Na szerokie wody nie wypływamy, dopóki się porządnie nie ubezpieczymy. Absolutna podstawa przy podróżach na terenie Unii Europejskiej to Europejska Karta Ubezpieczeniowa. Dzięki niej możesz leczyć się w zagranicznych ośrodkach publicznej służby zdrowia, tak samo jak w polskiej. Skąd wziąć taką kartę? Wchodzisz na stronę swojego oddziału NFZ, ściągasz odpowiedni formularz, wypełniasz, skanujesz, wysyłasz mailem do NFZ-u i prosisz, żeby przysłali Ci na adres domowy kartę EKUZ. Jeśli wykupiłeś wycieczkę w biurze podróży, to zapewne w cenie masz dodatkowe ubezpieczenie obejmujące wszystkie przypadki, które ostatnio mi się przydarzają. Nieszczęśliwe wypadki, koszty leczenia za granicą, czy utrata bagażu wskutek jakiegoś rozboju. Problem polega na tym, że sumy takich ubezpieczeń często są dość niskie, wręcz symboliczne. Dlatego warto się zastanowić nad kupieniem za kilka, kilkanaście złotych za każdy dzień dodatkowej polisy. Jest jeszcze jeden sposób na to, żeby podczas urlopu nie stąpać po cienkiej linie. Ubezpieczenie podróżne jest często dodawane do kart płatniczych, tych samych, które codziennie nosimy w portfelu. Sprawdź, czy przy Twojej karcie jest takie ubezpieczenie i ewentualnie co trzeba zrobić, żeby je aktywować. Zakup takiego ubezpieczenia jest mega prosty. Firmy ubezpieczeniowe sprzedają to bezpośrednio przez internet, ale możesz takie ubezpieczenie też kupić w bankowości internetowej swojego banku. A jak już takie ubezpieczenie masz i przeżyjesz urlop w jednym kawałku, to nie pozostaje już nic innego, jak tylko przez kolejnych <laughs> kilka tygodni lizać rany. Tak jak ja. A czego Wam oczywiście nie życzę.